Jeszcze 30 lat temu tak wyglądała katowicka codzienność. Przemysł ciężki i górnictwo definiowało cały region, a jego stolica zyskała miano miasta najmniej przyjaznego do życia. Kiedy w 1989 roku odzyskaliśmy wolność, brak technologii, know-how oraz kapitału wydawał się barierą nie do przejścia. Ale nie było rzeczy niemożliwych. Wierzyliśmy w nasze miasto i chcieliśmy je zmienić. Po ponad 30 latach można śmiało powiedzieć, że ta misja się powiodła, choć z pewnością jeszcze nie zakończyła. Dzisiaj dzięki wspólnej pracy i zaangażowaniu mieszkańców Katowice to prężnie rozwijający się ośrodek przemysłowy, akademicki oraz kulturalny. Symbolem ogromu przemian jest powstała na terenie dawnej kopalni węgla kamiennego Katowice Strefa Kultury, miejsce organizacji 11. edycji Światowego Forum Miejskiego. Dzisiaj to gospodarz międzynarodowych spotkań i konferencji, sztuki wystawianej 14 metrów pod ziemią oraz kultury. W Katowicach rozumiemy, że to ważny wkład w zrównoważony rozwój miast. Wizytówką Katowic są również działania i rozwiązania oparte na środowisku. Katowice to jedno z najbardziej zielonych miast w Polsce. Ponad 50% jego powierzchni to lasy i tereny zielone. Liczne parki i skwery w rewitalizowanych dzielnicach, takie jak dawne osiedle górnicze Nikiszowiec, sprawiają, że miasto jest przyjazne mieszkańcom. Szereg dużych inwestycji oraz rozwój programów ekologicznych doprowadziły do poprawy jakości powietrza oraz wzrostu bezpieczeństwa energetycznego. Co najważniejsze, wzorce ekologiczne przekazywane są mieszkańcom, którzy coraz chętniej wybierają ekologiczny transport miejski. Procesy transformacji nie doprowadziły do całkowitego zaniku przemysłu, lecz zmiany jego oblicza. Katowice i cały region to w dalszym ciągu silny ośrodek przemysłowy, jednak dzisiaj to ośrodek rozwoju nowych technologii. Na przykład Cluster Silesia Automotive and Advanced Manufacturing, który w ramach katowickiej specjalnej strefy ekonomicznej jest pionierem innowacyjnej motoryzacji. Ponad 30 lat temu w naszej klinice odbył się pierwszy polski przeszczep serca pod kierownictwem Zbigniewa Religi. Jej światowy poziom potwierdził zespół profesora Zembali, który 2 lata temu dokonał udanej operacji wszczepienia sztucznego serca. Serce jest logotypem Katowic. Łączą się w nim dwa oblicza miasta, tradycyjne z przemysłowym dziedzictwem oraz to nowoczesne, twórcze i silne gospodarczo. Katowice jako największy ośrodek w regionie stały się liderem współpracy metropolitalnej. To zaowocowało powołaniem pierwszego i jedynego związku metropolitalnego w Polsce. Organizujemy 11. edycję Światowego Forum Miejskiego, żeby podzielić się tymi doświadczeniami. Wierzymy, że mogą okazać się pomocne dla miast i regionów, nie tylko tych dużych, które zmagają się ze swoją przemysłową przeszłością. Nasza wiedza może przynieść im korzyści w poszukiwaniu rozwiązań zapewniających zrównoważony rozwój, a zarazem dbałość o mieszkańców, tradycje i kulturę.